Witam Cię, piękna duszko, na moim kanale. Ja nazywam się Joanna Radwan, jestem duchowym nauczycielem. Kochani, pojawiam się z tematem, który otwiera się po raz kolejny. Jednak dla mnie jest on już inaczej poznany, już głębiej poznany w duszy i, i dopełniony w niej. Temat tęsknoty za miłością romantyczną, partnerską, tęsknoty za bliskością. I chociaż jest to nasza naturalna potrzeba, ważne jest, kochani, żeby zrozumieć, o co tak naprawdę tutaj chodzi. Kiedy mamy w sobie głęboką tęsknotę za miłością, tak naprawdę trzeba zrozumieć, co w nas się zadziewa, czego tak naprawdę szukamy. Bo dopiero wtedy, kiedy spotkamy się z tymi miejscami w nas samych, poznamy to, czym ta prawdziwa miłość jest. Każdy głód miłości zaprowadzi nas do relacji, która będzie tej miłości nas uczyć. Zamiast celebrowania jej, będziemy jej się ciągle uczyć. I chociaż te dwa światy, tak jak poznaję teraz, pielęgnowania miłości, celebrowania jej i szlifowania jej ciągle, one cały czas będą się przeplatać w relacjach. Tak ważne jest, żeby wejść w relację z tego miejsca, które czuje już w tobie to dopełnienie, na pewnym stabilnym poziomie. Dopiero wtedy relacja może kształtować się do tych podnoszących jakości i wartości. Natomiast kiedy przeważa u ciebie dół, nadal dół głodu emocjonalnego, poszukiwań miłości, poczucie niespełnienia czy lęk przed tym, że nie spotkam tej bratniej duszy w tym życiu, wtedy wszystko, co spotkacie po drodze, będzie płynęło do tego, aby ten dół pogłębiać. Dlatego, że przeważa to, co jest w przewadze w tobie i to będzie się podbijało, dopóki nie zostanie w tobie dopełnione. Ważne jest, kochani, żeby zrozumieć te zasady, bo nie przeskoczymy tutaj tego świata i tych wszech, i świata energii, kochani, który w nas pracuje. I tak naprawdę tęsknota za miłością, którą czujesz, która być może nawet jest pełna wewnętrznych turbulencji, wulkanów emocji. Jeśli te stany faktycznie teraz przechodzą przez twoje ciało, przez ciebie samego, piękna duszko, przez ciebie samą, jest to dar, który jest ci ofiarowany przez życie, abyś mogła poznać głębsze zbliżenie się do siebie i głębszą wolność bycia z drugim człowiekiem, od którego już nie jesteś zależna w żaden sposób.
Dopiero wtedy poczujesz, czym jest bycie z drugim człowiekiem. Więc ważne jest, kochani, żeby zmienić tutaj tą perspektywę i faktycznie zmobilizować się wewnętrznie do tego, aby poznać, czym jest ta tęsknota za miłością. Jest to dla ciebie okazja, aby poznać siebie tutaj w pełni, aby uzdrowić to, co szuka tej miłości w tobie, faktycznie się w sobie zatrzymać i podjąć wewnętrzną decyzję, że wybierasz siebie na pierwszym miejscu. Kochani, decyzja, kiedy wybierasz siebie na pierwszym miejscu, która płynie właśnie z miejsca poszukiwania miłości na zewnątrz, ale ty nagle stajesz w swojej mocy i decydujesz się wybrać tutaj siebie. Jest to duchowa decyzja połączenia się z wymiarem głębokiego duchowego połączenia ze sobą. Nie jest to pomysł ego na siebie, że nagle stawiam siebie w centrum. Bo kiedy masz już za sobą zrozumienie siebie do tego miejsca, które teraz cię zaprowadziło do słuchania tego filmiku i ty wiesz, kim jesteś, wiesz, gdzie prowadziła cię do tej pory ta tęsknota, głód miłości, poszukiwania jej na zewnątrz, to wiesz, że ten, ta decyzja, która płynie z wybrania siebie, na, z wybrania siebie tutaj, teraz, na ten moment życia, jako, jako numer jeden, jest to duchowa decyzja połączenia się z wymiarem, który jest tobie nieznany. Dlaczego? Dlatego, że znasz siebie na poziomie umysłu, potrafisz siebie rozpoznać na poziomie emocjonalnym, potrafisz rozpoznać swoje role tutaj w życiu, które masz i potrafisz siebie ukształtować i wiedzieć, czego chcesz. Znasz siebie. Jednak kiedy znasz siebie tutaj na zewnątrz i to już nie działa, i samo pragnienie, żeby ktoś pojawił się w twoim życiu nie działa, tylko prowadzi do coraz głębszego jeszcze zapętlania się w te doły, oznacza to, że wzywa cię duchowy wymiar, ten nieznany wymiar. I kiedy wybierasz siebie tutaj, oznacza to, że łączysz się z jego esencją, czyli z tą decyzją, że wkraczasz w nieznany dla ciebie obszar, bo poznałaś już wszystko, co na zewnątrz dawało ci chwilową satysfakcję albo takie złudzenie, jak nawet czas być może. Być może dawałaś sobie czas, piękna duszko, żeby kogoś poznać. I teraz, kiedy budzą się te energie, jakie się budzą w nas, czyli to poszukiwanie siebie się pogłębia w świecie coraz bardziej, zaczynamy szukać tej esencji jeszcze pełniej. Więc zaczyna się w tobie otwierać to głębsze połączenie ze sobą. I kochani, po czym poznać, że wybierasz tutaj duchowy wymiar i nie wybierasz tutaj umysłu, czyli tego pomysłu na siebie kolejnego, który miałby cię znowu wciągnąć w jakieś procesy wieloletnie, żeby znowu potem siebie odnaleźć.
Kochani, czasami jest tak, że nie będziemy tego rozpoznawać, dopóki w to nie wejdziemy. <laughs> Więc to jest moja odpowiedź na to pytanie. Po czym poznać, że wkraczasz tutaj w prawdziwą realizację swojej duchowej natury, a nie wkraczasz w umysł egotyczny. Kochani, nie da się tego rozróżnić czasami. Wiecie dlaczego? Dlatego, że wszystko wraca do jedności. Więc moją odpowiedzią na to pytanie jest, nie będziesz tego wiedzieć, dopóki tam nie wejdziesz. Dlatego, że umysł, który ciągle zadaje sobie to pytanie, czy ja będę, czy ja będę bardziej bliżej duszy, czy bliżej tego pomysłu na siebie znowu i lęk przed tym, że znowu wybiorę jakiś pomysł na siebie, a nie duszę, jest kolejnym pomysłem na siebie, który powstrzymuje cię przed tym, żeby faktycznie zrobić ten pierwszy krok. Więc masz taki pomysł na siebie, który czeka, bo nie wie, jaką decyzję podjąć, a boi się zaryzykować, żeby wejść w siebie, faktycznie siebie objąć całkowicie. Czyli wkraczasz po prostu w siebie dokładnie takim, jakim jesteś. Uznajesz to, co jest ciemne i to, co jest jasne w tobie. I kiedy ten pomysł na siebie, żeby czekać na to, aż objawi ci się pomysł na siebie, zostaje zneutral- zneutralizowany w tobie, wtedy otwiera się w tobie pole, faktycznie wkraczam w życie, to jest moje życie, to jestem ja. I wtedy poznajesz, że ten świat umysłu, którego tak się obawiałaś, jest tym twoim życiem, w którym żyjesz cały czas, więc jak możesz się tego obawiać? Skoro w tym żyjesz, poruszasz się, jesteś cały czas codziennie w, w swoim życiu. Piękna duszko, w realizacji tego pomysłu na siebie. Jednak teraz, kiedy korzystasz z tej energii duchowej, pozwalając, żeby prowadziło cię tutaj twoje światło, łączysz te dwa wymiary ze sobą, więc masz bardziej świadomy kontakt ze swoim umysłem i tym, jak rozróżnić to, czego się boisz. I dopiero wejście w to pomoże ci to rozpoznać. Natomiast kiedy będziesz stać cały czas przed drzwiami wejściowymi, nie poznasz tego. Potrzebujesz wejść faktycznie w to, co jest dla ciebie tą ścianą, której się boisz. Poznać siebie tutaj. Wejść w świat siebie samego, objąć siebie tutaj całkowicie. W ten sposób dopiero zaczynasz dostrajać się do tej miłości do siebie, bo dopiero wtedy ona może przejść realizację, jak jesteś ze sobą w codzienności swojej, jak jesteś ze sobą dokładnie takim, jakim jesteś. Kochani, dla duchowych nauczycieli takich jak ja, poznaję, że tutaj droga wygląda w taki sposób, gdzie I świadomość tego, jakich energii tutaj, z jakich energii korzysta wszechświat poprzeze mnie, jest również świadomością odpowiedzialności, która się z tym wiąże. Łączyło się to, się to z doszkalaniem siebie tutaj do perfekcjonizmu, pilnowaniem siebie na każdym kroku, dbaniem o taką wewnętrzną, duchową dyscyplinę i też, aby w życiu było poukładane wszystko. Więc było tutaj też dużo takiej surowości związanej z tym, z tą częścią akurat mojej podróży. I kiedy zaczęło wreszcie puszczać, kiedy zaczęła wreszcie tutaj delikatnie ta energia lekkości, radości z powrotem do mnie wracać, poznałam, czym jest prawdziwa miłość tutaj do siebie. I dopiero wtedy mogę w tej jedności wędrować ze sobą w tej podróży, faktycznie. Poznając, że to, czego ja szukałam, tak naprawdę szukało mnie cały czas. I to jest, kochani, ten powrót. I co jest ciekawe, kochani, bo może być tak, że dusze, które są na początku rozwoju, czy tak obserwują, ja to ja widzę, co się dzieje w świecie, więc może być tak, że czasami oczekujemy, jak obserwujemy innych, oczekujemy określonych zachowań, określonej prezencji, określonego jakiegoś stylu bycia. Więc nasze oczekiwania wobec samych siebie są projektowane na innych. I podczas gdy przychodzi tutaj e, duchowy nauczyciel, który nagle potrafi żartować ze wszystkiego, śmiać się ze wszystkiego i przede wszystkim z siebie samego, nie zawsze spotyka się to z przyjęciem. Dlatego, że każdy z nas jest w różnym miejscu rozwoju i nie każdemu wszystko pasuje i to też jest w porządku. Nie wszystko jest dla wszystkich. Więc kochani, ja z takiego miejsca, które jest zrealizowane we mnie, prezentuję Tobie tę treść, aby powiedzieć Ci, do czego jesteś prowadzona, piękna duszko, kiedy to rozpoznanie miłości zostanie w Tobie faktycznie przyjęte. Czyli przestajesz uciekać od tego, co nazywane było nie tobą, bo to wszystko tobą jest, w czym jesteś na co dzień, to wszystko się realizuje poprzez ciebie, to ty jesteś. I tak naprawdę świadomość ciebie tutaj pomaga ci poznać, o co tak naprawdę w tym życiu chodzi, kiedy poznajesz, że nieustannie używasz swojej intuicji, cały czas używasz światła swojej duszy, z którą jesteś połączony, połączona. To się cały czas w tobie dzieje. Moment tej realizacji przestaje już grać z tobą i wykluczać ciebie z klanu ludzi oświeconych, tak jakby to było przeznaczone dla jakiejś elity. Bo ty jesteś nagle elitą, poznając siebie tutaj. To ty poznajesz, że należysz do elitarnego klubu swojego duchowego przewodnictwa, kiedy przewodzisz sobą tak pięknie w swojej codzienności. Tutaj stajesz w centrum swojego wszechświata, a co z tym zrobisz, w jaki sposób będziesz dalej prowadzony, prowadzona, to już jest droga dla ciebie do poznania, w jaki sposób.
Życie będzie chciało przejawić się przez ciebie tutaj na ziemi. Jednak dopiero moment, w którym uznasz siebie, w tym lądowaniu wreszcie, uznasz to, co przechodzisz i weźmiesz tutaj faktycznie siebie za rękę, w tym aspekcie szczególnie tęsknoty za miłością, bo tutaj jest głęboki, głęboki potencjał do realizacji miłości duszy, kochani. Hmm. Paradoksalnie, jak dusza, kochani, wybrała sobie tutaj temat miłości do rozpracowania, to jest potencjał dla niej, aby tą miłość przez ciebie przejawić i dopełnić w tobie. Bo w ten sposób ona szuka dopełnienia na ziemi. Twoja dusza, czyli ty szukasz tego dopełnienia na ziemi, to jako jeśli wybrałaś sobie tutaj na podróż rozpacz i poszukiwanie drugiej połówki i nagle poznajesz, że te dwie połówki są w tobie spełnione już. Oznacza to, że dopełnia się w tobie plan duszy, który został wybrany dla ciebie, zanim tutaj wylądowałaś na, w tym wcieleniu akurat. Czasami te, te momenty są bardzo trudne, wydają się nie do przejścia, kiedy jesteśmy tak daleko od tej bliskości zewnętrznej, kiedy mamy poczucie, że nie mamy ludzi wokół siebie, ale też czujemy, że tak dużo w nas pracuje i jest taka wysoka wrażliwość w nas obudzona, że kontakt z drugim człowiekiem wydaje się być ponad nasze możliwości. Czasami zwykłe spotkanie wydaje się być tak obciążające emocjonalnie i energetycznie, że nie potrafimy normalnie tutaj funkcjonować w tym świecie przez takie okresy przejścia. Więc jak tutaj wyobrażać sobie życie z drugim człowiekiem pod jednym dachem, codziennie budząc się ze sobą i żyć dla siebie i wspierać tutaj siebie, tworzyć dla siebie to piękne pole miłości. Dlatego wyobraź sobie, jaką transformację potrzebujesz tutaj przejść, do czego jesteś przygotowywana, piękna duszko, aby faktycznie dopełnić w sobie ten plan, który sobie tutaj wyznaczyłaś, jeśli miłość jest twoim celem. Więc zachęcam, kochani, do tego, aby zaangażować się w ten projekt i nie czekać na rezultaty, bo rezultaty objawią się poprzez ciebie, poprzez twoje wewnętrzne spełnienie. Poznasz, że możesz tutaj być wszystkim dla siebie. Więc zaangażuj się w projekt budowania pola dla tej miłości w sobie, obejmując wszystko, co przechodzisz. Bo kiedy cały czas, kochani, zrzucamy odpowiedzialność na świat na zewnątrz, wracamy ciągle do tego starego schematu. Dopiero moment przyjęcia odpowiedzialności za siebie i powiedzenia tak, ja widzę, co przechodzę, czas się wreszcie z tym zmierzyć, spojrzeć temu w oczy i objąć siebie tutaj, jest momentem odwrócenia się od tego, co było już na dobre, bo przemieniasz to w sobie właśnie tym spojrzeniem do siebie.
I zapewniam cię na dwieście procent, że kiedy zrobisz to realnie ze sobą, nie ma możliwości, bo dusza cię tutaj nie opuści. Twój wszechświat cię tutaj nie opuści, Bóg stoi tutaj nad tobą. Moment takiej decyzji nie jest, nie jest puszczony w eter. Zwracają się ku tobie wtedy przeogromne siły wszechświata, żeby ciebie w tym wspierać i dmuchać ci wiatr w żagle. Wiem o tym, kochani, z mojego doświadczenia. Więc wiem, że nie jesteśmy tutaj sami. I jestem przekonana, że kiedy prawdziwie spojrzysz sobie w oczy, w to wszystko, czego się boisz, w ten ból, w którym siedzisz, jeśli dalej tak tęsknisz za tym, żeby ktoś tutaj uzupełnił twoje braki. Nie jesteś w tym sam, nie jesteś w tym sama. Nie ma takiej możliwości. Wiesz dlaczego? Dlatego, że nie dałabyś rady tego sama przejść w swoim człowieczym tutaj rozumieniu życia. Nie ma możliwości, żeby przejść to w tym liniowym postrzeganiu świata. Dopiero dusza może wziąć tutaj ciebie za rękę i cię przez to przeprowadzić. Czy twój wszechświat, siła wyższa, nazywaj to jak chcesz. Ale nie da rady, kochani, tego przejść samemu. I dopiero moment, kiedy ty decydujesz się faktycznie siebie objąć tutaj, jest tym, co dodaje ci skrzydeł. Bo faktycznie zaczynasz czuć, że nie jesteś w tym sama, nie jesteś w tym sam i nigdy sama nie byłaś i nie będziesz. Od momentu tej decyzji, kiedy poczujesz ten wiatr w żagle i poczujesz, że jest przy tobie ta obecność. Kochani, ja pamiętam momenty, może wam to pomoże, kiedy ja byłam zdołowana w trakcie relacji, w której byłam i leżałam zdołowana na łóżku, pamiętam momenty głębokiego emocjonalnego cierpienia nieraz. To było wymagające dla mnie, wymagający dla mnie czas bardzo. I pamiętam taki moment, kiedy myślałam, że już nie pójdę dalej. Ten ból emocjonalny był tak potężny, bo w ten sposób, kochani, u mnie przechodził, ja przechodziłam transformację. To nie był ból fizyczny, to był ból emocjonalny, umieranie od środka z tego miejsca. Ja z tego miejsca przechodziłam transformację w sobie. Więc, kochani, kiedy leżałam na łóżku i byłam totalnie bez życia, już w takim poddaniu, przyszła do mnie moja dusza, bo ja jej powiedziałam, przychodź tutaj do mnie, bo ja sama nie dam rady przez to przejść. I kochani, przyszła do mnie moja dusza i ona mnie przeniosła przez ten moment. To było jak mistyczne doświadczenie, jakby coś mnie zabrało i nadal czułam ból, nadal czułam to wszystko, co czuję, ale było to zupełnie inaczej już przyjęte przeze mnie, bo wiedziałam, że nie jestem sama. Dlatego, kochani, nie polegam już na ludziach i na tym, co jest nam oferowane tutaj z tego z tego świata zależności, jeśli chodzi o relacje szczególnie. Dlatego, że wybrałam inną podróż i zwróciłam się do czegoś, co jest ponade mną. I przyszła do mnie moja dusza w najczarniejszych momentach życia, kiedy przechodziłam momenty przemiany. Była przy mnie. Dlatego to ona jest tym nawigatorem dla mnie i światło mojej duszy jest moim przewodnikiem dla mnie. Bo ja się tam zwracam. Ja po to idę, kiedy przychodzi trudny moment. Ale najgorsze już jest za nami, dlatego teraz mogę tu siedzieć i ci o tym opowiadać. Kochani, więc kiedy my używamy tylko duszy do tego, żeby nam było dobrze w życiu, żebyśmy sobie tu manifestowali cuda, cudawianki, czasem może nam to wyjść. Na chwilę się pobawimy, ale potem i tak zwróci nas ku sobie prawdziwe oblicze tego, kim jesteśmy. Będzie patrzeć prawda prosto na nas teraz. To jak jakieś świdrowanie nas od środka i będziemy się z tym mierzyć. Nie uciekniemy od tego. I tylko ci gotowi przejdą prawdziwą transformację. I kochani, kiedy jest taki etap, kiedy manifestacje nie działają, wtedy jest tak naprawdę piękny sygnał od duszy, że jest coś nie tak, że trzeba nam się zatrzymać głębiej, wejść w siebie jeszcze głębiej, nieważne ile to potrwa, nieważne ile wcieleń cię nawet, ile wcieleń ci nawet to zajmie. Kiedy pojmiesz głębię tego, co się dzieje w tobie, przestanie mieć dla ciebie znaczenie. Ile ci to zajmuje. To nie ma znaczenia. Droga już w tobie jest, już ją podejmujesz, masz momenty przebłysków, momenty tego, że to działa, momenty realizacji, sukcesy, dopełnienia. Raduj się tym wszystkim, to się wszystko w tobie dopełnia. To są głębokie powody do radości. Więc kochani, w tym czasie teraz bądźmy uważni na to, co zmienia się w nas i w jaki sposób przekraczamy te nasze uwarunkowania, jak, w jaki sposób nasze mury otwierają się w nas. Warto jest z tego miejsca spojrzeć uczciwie w siebie. I kiedy faktycznie twoją intencją jest wejście wreszcie do swojej jaskini i rozświetlenie tych miejsc, żeby siebie tutaj objąć od środka. Tak jak powiedziałam, nie jesteś w tym sam, nie jesteś w tym sama i ty wiesz, że tak jest. Bo żadne ludzkie tutaj narzędzia nie są w stanie objąć tej mocy, którą otrzymujemy, kiedy wkraczamy tutaj w siebie prawdziwie. No to mocne rzeczy poszły, kochani. Dziękuję, że tego słuchasz i tak pięknie to przyjmujesz.
Zaraz popłynie, kochani, seria Powtarzaj za mną na głos, więc przygotuj się proszę, jeśli, jeśli robisz to ze mną i wiesz już, jak to robić, to, to wiesz, jak to <laughs> robić. Po prostu powtarzaj za mną na głos to, co popłynie. I mów tak. Przyjmuję głęboką prawdę do siebie, że nie jestem sam. Nie jestem sama. Obejmuję te wszystkie części mnie, które czuły się samotne do tej pory. Obejmuję te wszystkie części mojej tożsamości, które szukały tego dopełnienia bliskości w świecie na zewnątrz. Z poziomu braku, głodu, rozpaczy i tęsknoty. Widzę, że to, czego szukałam, że to, czego szukałam, było chwilową ulgą dla mojego bólu, który na chwilę został złagodzony w tych momentach bliskości. Teraz, kiedy wracacie, trzymam pole dla waszego powrotu. Dziękuję, że jesteście. Teraz, kiedy wracacie, moje serce jest otwarte na nasze spotkanie. Dziękuję, że jesteście. Teraz, kiedy wracacie, moje serce, nawet jeśli czuję tutaj rwanie w sercu, przyjmuję to jako otwarcie mojego serca jeszcze pełniej dla objęcia was miłością, której szukaliście w świecie. Przyjmuję ten ból, który został odrzucony i czekał na uzdrowienie. Przyjmuję go teraz. Przyjmuję tą tęsknotę i to wszystko, co tęskniło we mnie. Obejmuję siebie w niej teraz. Przyjmuję rozpacz i to wszystko, co rozpaczało we mnie. Obejmuję siebie w tym teraz.
Przyjmuję bezsilność i bezradność i to wszystko, co czuło się bez siły i niezaradne. Obejmuję siebie w tym teraz. Jesteście jednością we mnie, możecie odpocząć w moim sercu. Ja tu jestem dla was. Niech nasze spotkanie dopełni się w tej miłości, w której mieszkamy i w sercu Boga wydarzyło się teraz. Możesz wziąć tutaj głębszy wdech do ciała i wydech i poczuj to, co tak pięknie otworzyło Twoje serce i dopełniło Ciebie w tym głębokim spotkaniu z miłością, którą jesteś. Niech dopełnia się w Tobie najpiękniej. Kocham Cię. Dziękuję, że jesteś. Miłego wieczoru.